Ale z drugiej strony przyjrzyjmy się postaci tak lubianego przez T V N Aleksandra Kwaśniewskiego. Kogóż Kwaśniewski ułaskawiał? Kiedyś opowiem Państwu dokładnie historię najbardziej bulwersującego ułaskawienia niepodległej Polski, a mianowicie ułaskawienia Piotra Filipczyńskiego. Piotr Filipczyński w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, będąc młodym chłopcem, zapukał do drzwi starszej pani Marii. Kiedy mu otworzyła, uderzył ją tłuczkiem masarskim w głowę, żądając pieniędzy. Kiedy nie chciała mu powiedzieć, gdzie ma pieniądze, dobił ją, uderzając w głowę i miażdżąc jej głowę baniakiem. Potem usiłował wsadzić ją do kuchni, yy, takiej wiejskiej kuchni. Nie zmieściła się, więc polał ją benzyną i podpalił. Piotr Filipczyński za to szczególne okrucieństwo i pastwienie się i psychopatię został skazany przez peerelowski sąd na dwadzieścia pięć lat więzienia. O mało nie dostał czapy, gdyby była. Dzięki wstawiennictwu swojego ojca, Tadeusza Filipczyńskiego, wysokiego współpracownika Służby Bezpieczeństwa, w siedemdziesiątym dziewiątym roku, a więc po ośmiu latach odbywania kary, Piotr Filipczyński wyszedł na przerwę w odbywaniu kary i rozpłynął się we mgle. W tym czasie wojskowe służby specjalne wyposażyły go w nowe dokumenty i wysłały do Szwajcarii. Nigdy już nie wrócił do odbywania kary za straszliwą zbrodnię, którą popełnił i której nigdy nie żałował. Ale pojawił się w Polsce w latach dziewięćdziesiątych jako szanowany finansista Peter Vogel, przedstawiciel Kuc Banku, w którym konta znajdowały się różnych generałów i polityków polskich. Wpływy pana Filipczyńskiego były tak duże, że w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku już prawie pewna była procedura ułaskawienia pana Filipczyńskiego Fogla i w dwutysięcznym roku pan Aleksander Kwaśniewski ułaskawił pana Filipczyńskiego. Odtąd już pan Filipczyński mógł przyjeżdżać do Polski bez przeszkód, nikt go nie szukał, nikt go nie żądał jego ekstradycji, gdyby nie fakt, że był przy okazji złodziejem. I wpadł w tarapaty finansowe, ale to już zupełnie inna opowieść. Najbardziej bulwersujące ułaskawienie prezydenckie miało miejsce w dwutysięcznym roku i było to ułaskawienie bestialskiego mordercy Piotra Filipczyńskiego przez Aleksandra Kwaśniewskiego. W międzyczasie oczywiście ja przygotowywałem na ten temat film i szyki popsuło mi dwóch reporterów tygodnika Wprost wówczas, którzy moim zdaniem od służb otrzymali informacje tylko po to, żeby uniemożliwić powstanie filmu na ten temat. Ale to dłuższa historia, będę musiał Państwu opowiedzieć kiedy indziej.
Dziś, kiedy ci sami ludzie, którzy klaskali Kwaśniewskiemu i klaskają mu do dziś, krzyczą, że Duda, że prezydent Duda bezprawnie uniewinnił Kamińskiego i Wąsika, porównajcie sobie skalę przestępstw. Z jednej strony raczej doszło do przestępstwa, ale tego to trzeba by zbadać wszystkie dokumenty, do przestępstwa urzędniczego Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika. I to przestępstwo zostało puszczone w niepamięć, wymazane decyzją prezydenta, decyzją ułaskawiającą prezydenta z dwa tysiące piętnastego roku. Koniec, kropka, jeszcze raz powtarzam. Roma locuta, causa finita. Tymczasem w sposób dewastujący państwo, niszczący, chuligański i bandycki, Donald Tusk i Szymon Hołownia usiłują podważać kompetencje prezydenta R P. To z punktu widzenia kogoś, kto wierzy w polskie państwo i chce jego siły, jest niewybaczalne. I tego wybaczyć nowym władzom nie możemy. To tyle, jeżeli chodzi o te państwowotwórcze sprawy, ale zapamiętajcie państwo kazus Piotra Filipczyńskiego alias Petera Fogla. Na, za każdym razem, kiedy będą mówić wam o tym, że Duda bezprawnie, jak śmiał i w ogóle, to zapytajmy, a co pan Kwaśniewski? Tak siedzi teraz jak mysz pod miotłą w Davos, bo tam trzeba długo siedzieć, żeby status rezydenta utrzymywać. Tak nie chciałby, żeby interesowano się jego sprawami. No i wiem dlaczego. Ale sprawa ułaskawienia Filipczyńskiego będzie się ciągła za panem, panie Kwaśniewski, do grobowej deski.